Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z naszego farminga. Dzisiaj będziemy bucić, także już odpalam bizona i jedziemy na pole. Czekajcie. Dobra. Jezu, jak to teraz wykręcić, żeby nic nie uszkodzić. Może lepiej tak cofniemy. O, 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 o. Niestety będę musiał to przesunąć. Kurde, nie wykręcę nim tu. Dobra, niech już tam... O. Dobra, jakoś tam się przejedzie, coś się tam zarysuje, a coś nie ma. Trudno się mówi. Dobra, cofamy. Dobra. Jedynka, jedziemy. O, dobra. Kurde, mi się miksol w motorynce skończył. Trzeba będzie pojechać. A ja tu nie przejadę chyba. To nic, jak się będzie na stacji, to się kupi. Tylko nie wiem, czy jeszcze kartki mam na to. Coś się znajdzie. No kurde, co jest? O, jakoś tu wykręcę. Może tu jakoś wykręcę. Tak to powinno zabrzmieć. Ale mam inny pomysł. Bierzemy sześćdziesiątkę. Nie, to nie jest pięćdziesiątka piątka, to jest ta pierwsza sześćdziesiątka z tymi lampami. I po prostu podczepimy to i cofniemy.
O, o, o. O, podnosi nas. W ogóle to za mały teren na to. Trzeba będzie gdzieś jakąś wiatę postawić, ale nie ma czasu i pieniędzy na to teraz. No przejedź. Aha. Pyk. Dobra. Gdzieś tu był... Gdzieś to było moje. Aha. To nie to kupiłem. To miało być to. No dobra, to tu będzie rosło. No zobaczymy, czy teraz dam radę wykręcić. O, trudno, ciężko. Dobra, przez silos na kiszonkę się przejedzie to. Mhm. Tak myślałem. Kręć, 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 dobra. O. Jak to nie? Znowu nie to?
Dobra. Jakoś się tu ustawię tyłem. Chociaż w sumie ten kawałeczek tylko taki. O, dobra. Można mucić. Fajnie idzie. No wolno, to wiadomo, że będzie wolno, ale nie spodziewam się, że aż tak. Coś ma ciężko. Ogólnie to jeszcze kupiłem tego za jak ten. Bo ogólnie zlikwidowano P G R i mieli tam pięć, nie, sześć albo siedem tych bizonów. Ja ogólnie odkupiłem od nich. Dlatego to jest taki numerek pięć. Ogólnie to nie jest jakieś du-, mega duże pole. No ale chyba nawet ja to pole zlikwiduję, tu wiatę postawię na te wszystkie rzeczy, bo mi się nie mieszczą na gospodarstwie. Dobra. O, gaśnica się. Nawet nie wiedziałem. O, widać, luzy w kierownicy, a to normalne. Ogólnie planuję kupić żuka. Jeśli w ogóle dotrwaliście do tego momentu i jeśli chcecie, żebym kupił żuka, to napiszcie hashtag żuk w komentarzach. Napiszcie, co by jeszcze mogło się znaleźć tu na gospodarstwie. Ogólnie to też będę kupować krowy. No i czekam, aż wbije mi się te siedemdziesiąt subów, bo tak się ciągnie i ciągnie od tych sześćdziesięciu. No dość długo, ale da się przeżyć. Znaczy przeżyć. Nie jest aż tak źle w sumie. Niektórzy to mają gorzej z tym. W następnym odcinku będzie prasowanie i chyba kupię też krowy. Dobra, to jadę nasypać to na przyczepę. O, jak się tam w ogóle zmieszczę.
Dobra, może... A, co ja zrobiłem? Dobra, odpaliła, nie, bez żadnych problemów, tak jak ostatnio to było. Nie chciała w ogóle odpalić ani nic. Widzicie, to wszystko praktycznie mam poupychane jak się da, no. Zobaczcie nawet. O. To się wywiezie. To od razu to włożę, o. Tak to jest. Przejadę czy nie przejadę? Przejadę. A może gdzieś tu to zostawię na tej drodze. Palenie gumy sześćdziesiątką, patrzcie, o. O tak. Super. Dobra, muszę to podczepić. Tutaj zostawię. Cyk, o. Ogólnie tutaj stoją dwa ursusiki, takie większe. Dobra, otwieramy. I wjeżdżamy tutaj. No oczywiście, bo nie ma miejsca, to trzeba jakoś to gdzieś schować. To ostatnio nową kupiłem. Prosto z salonu. Nie pamiętam ceny. Musiał gdzieś sprawdzić. Jezu, to jeszcze po drugiej mam rurę. Ja tu nie. Jak ja to zrobię? Dobra, spróbuję. To tą rurę wychylę. I może dam jakąś radę. Także to by było na tyle i się z wami żegnał. Ja to nasypię i do zobaczenia w następnym odcinku.